Nowa Kia Sportage, w tym wypadku jeden sześć T G D I. Tutaj macie cenę podstawową i spójrzcie, jak dokładnie ten samochód wygląda. Postaram Wam się obejść telefonem cały samochód w koło, pokazać wnętrze, pokazać gdzieś tam bagażnik. Porobimy kilka dla Was shortów dzięki uprzejmości tutaj salonu, bo właśnie odebraliśmy dla klienta nowy samochód. Co ciekawe, samochód wyjedzie dzisiaj, znaczy mógłby dzisiaj wyjechać z salonu, więc zdecydowany plus, bo wiecie, że nie zawsze tak to zwyczajnie wygląda. Delikatnie wymaga tylko przeczyszczenia wnętrza, raczej wnętrze wymaga delikatnego odświeżenia, no i większych zastrzeżeń nie mamy. Pod maską bla, brak jakichkolwiek zastrzeżeń. Spójrzcie, co mi się bardzo podoba, że nie leją tego płynu chłodzącego na min. Nie chcę mówić, jaka marka zawsze leje na minimum, ale to akurat mi się bardzo podoba. Gwoli ścisłości, żadnej marki konkretnie nie reklamuję, żadnej nie hejtuję. Ja tylko zwyczajnie chcę Wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Też jak potem ktoś kupuje nowy samochód, czy tam używany bardziej może też powiem, to dzięki moim filmom może zobaczyć, jak te samochody zwyczajnie powinny wyglądać. Kolejny plus, który mi się bardzo, ale to bardzo podoba i Wam też powinien. Spójrzcie, ja już to wyciągnąłem przedtem. Spójrzcie, ile jest wlane oleju. O, ostrość oleju jest na maks. I to mi się podoba. Paliwa, no oczywiście niestety będzie jak w każdym samochodzie na minimum, no ale tego już nie przeskoczymy. Niektóre marki wlewają tego paliwa, paliwa, przepraszam, oleju dosłownie na minimum. Ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko wygląda schludnie, wszystko jest ładnie poskręcane, w sensie ładnie. Nie jest tak, jak mi się kiedyś zdarzyło w nowym samochodzie, że jakieś śruby były kilkukrotnie odkręcane i dokręcane, jakieś tutaj resztki izolacji. No i zobaczymy sobie, jak to wygląda dalej. Zobaczmy sobie do bagażnika. Zobaczmy sobie teraz do bagażnika. Brak jakichkolwiek śladów naprawy. Kurczę, przecież to nowe auto. Chociaż widzieliście filmik pewnie ostatnio, że i nowe potrafi być naprawiane. Roleta, bagażnik wystarczający. W mojej opinii tutaj mamy możliwość złożenia oparć tylnej kanapy. Koło wymiarowe. Fajnie, że nie zestaw naprawczy. Jeszcze może włączmy latarkę i zobaczymy, jak to zwyczajnie wygląda. Dobra, to już możemy zamykać i wejdziemy sobie do środka. Zamykamy klapę bagażnika i zobaczmy sobie, jak to wygląda z tyłu. Miejsca naprawdę dużo. Ogrzewanie tylnych siedzeń, kanapa. Siadamy i zaraz ocenimy, jak to wygląda.
Jest wygodnie, jest jak najbardziej wygodnie. Miejsca jest ogrom. Tutaj schowek, uchwyt na reklamówkę z zakupami i ładowarka w tym miejscu. No, pierwszy raz coś takiego chyba widzę, albo wcześniej zwyczajnie nie zwróciłem uwagi. Wygląda tak najbardziej ok. Podłokietnik w porządku. Dobrze leży w dłoniach. Tutaj możemy sobie wrzucić telefon bądź coś innego, nawiewy. W porządku. Opony i felgi. Spójrzcie, samochód w tym wypadku wyjedzie na letnich Michelin. Mamy tarczę z przodu i z tyłu. Rozmiar opony dwieście piętnaście, sześćdziesiąt pięć, siedemnaście. Pamiętajcie, szerokość, profil wysokości, czyli z tego, no i siedemnaście cali. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj wygląda pod nadkolami. No i jeszcze zerkniemy sobie na tylne hamulce. Nowela bez korozji. Co mi się bardzo podoba, to możliwość regulacja, regulacji oparcia tylnej kanapy. Jest w tym miejscu. Ciężko mi było to zrobić jedną ręką, więc chcę Wam zaprezentować, że tu jest w pozycji leżącej, tutaj chyba maksymalnie stojącej. Spróbuję to może zrobić w ten deseń, że chwycę to łokciem. O! Bardzo mi się spodoba. Jeszcze zerknięcie na podłokietnik. No i zobaczymy sobie tutaj już do środka, jak to zwyczajnie wygląda. Schludny, intuicyjny panel. O kurczę, ciekawe, może taki uchwyt do prawie zimnego łokcia, tylko trochę niżej, zaraz to zobaczymy, żeby się tutaj wygodnie trzymało rękę. Fajnie. Mi to rozwiązanie się zwyczajnie podoba. No i wirtual. Mało guzików, dużo wyświetlaczy, wyświetlaczów, wyświetlaczy chyba, nie? Część osób to lubi, część nie, więc to pozostawiam do własnej oceny. Kierownica ciekawa, spłaszczona i od góry, i od dołu. Lewarek zmiany biegów, sześć biegów tutaj. Manualna skrzynia biegów, schowek średniej wielkości. Pokrętło jedno, drugie, kilka guzików, grzanie kierownicy, grzanie foteli, uchwyt na napoje, podłokietnik regulowany. Dostatecznie. Jest jedynka, dostatecznie. A na wstecznym? Teraz zobaczymy. Na wstecznym także mi nie brakuje ręki. Troszkę wam to źle nagrałem. Zobaczymy, co w podłokietniku. Nie ma żadnego prezencika. <laughs> Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmów z prezentacji nowych samochodów. Takie krótkie filmy mówiące, jak to wygląda. No i to tyle. osiem kilometrów przebiegu. Kto wie, może ktoś mi zleci weryfikację tego pojazdu.